Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przychodzę do was z filmikiem pod tytułem, chociaż nie wiem, czy będzie miał dokładnie taki tytuł, ale omawiającym najgorszy czołg premium, właściwie niszczyciel czołgów premium na ósmym poziomie. No i tutaj wśród tych pięciu czołgów, jakie mamy w tym momencie na pasku, jest właśnie, o dziwo, nawet i najlepszy, i drugi najlepszy, no i ten najgorszy czołg, niszczyciel czołgów na ósmym poziomie premium. No i takim niszczycielem o dziwo jest I S U sto trzydzieści, czołg, który wydawałoby się ma mało graczy, ponieważ jest to maszyna bardzo specyficzna w grze, zbliżona troszkę do I S U sto pięćdziesiąt dwa, ale ma też swoje zalety, ponieważ ma większy damage na pociskach goldowych, mniejszą penetrację, ale większe uszkodzenia. Jest to troszkę tak zamienione. No i dodatkowa rzecz jest taka, że mamy bardzo dużo D P M-u, więc ten czołg wcale aż tak bardzo nie odstaje od I S U sto pięćdziesiąt dwa, według niektórych graczy nawet jest lepszy. No ale tutaj jakby na stronie Blitzstars jest uznawany za najgorszy statystycznie wśród graczy. Ja bardziej skłaniałem się ku czołgowi takiemu niemieckiemu. Tutaj był jak, jak Tiger osiem osiem, tak on chyba się tak nazywał. Wydawało mi się, że ten czołg będzie tym najgorszym, ponieważ ma go bardzo dużo graczy, niekoniecznie dobrych, był wiele razy w takich ofertach specjalnych, tak dalej, tak dalej. Więc wydawało mi się, że przez to dużo graczy słabszych go nabyło. No i ten czołg będzie właśnie statystycznie wypadał słabo, no bo i tu, i tu jakby polegamy na tym D P M-ie. No ale I S U jednak jest gorsze, więc tak, przejdźmy bardziej tutaj do tego działa, co, no bo to, to go w sumie bardziej, najbardziej odróżnia od I S U sto pięćdziesiąt dwa. trzy tysiące sto dwadzieścia dwa D P M-u, dwieście czterdzieści pięć peny na A P K-u, dwieście piętnaście na goldzie, tak jak mówiłem, mniej na goldzie, więcej uszkodzeń, pięćset trzydzieści. pięćset trzydzieści uszkodzeń średnio co osiem osiem sekundy, naprawdę nie jest źle. sześć stopni opuszczenia działa także całkiem dobry wynik. Mobilność bardzo porównywalna, o ile nie taka sama jak w I S U sto pięćdziesiąt dwa. E, więc tak, e, zagramy tym czołgiem, e, zobaczymy, czy faktycznie jest e, no, najgorszy. Dobra, mamy bitwę. Rzuciło mnie na dziewiątki i to takie dosyć mocne, stosunkowo mocne, ponieważ no i Joch i Emil będą mogli sobie tutaj fajnie działać w okolicach środka. Ja ich tam za bardzo nie ruszę. Do miasta raczej się nie wybieram. Zobaczymy, czy coś tutaj na T B podjedzie, żeby mi wyspotować.
Jedzie, jedzie tam jakiś czołg. Dobra, to chwilkę sobie tutaj ustaniemy, celując w tą bazę A. Na pewno nie będę grał tutaj na jakiś taki krótki dystans. <laughs> No, no nie mam szans za M X-em, I S U. Te wszystkie czołgi mają mnie tak naprawdę na salwę. Wydaje mi się, że mam więcej H P od I S U sto pięćdziesiąt dwa, bo coś tak kojarzę, ale to nie jestem pewien. Zobaczymy po bitwie. T pięćdziesiąt pięć A sobie puszuję tamtą stroną. Na A nic nie pojechało. Co to może znaczyć? Na C są dobra, czyli ten T pięćdziesiąt pięć A jest tutaj po prostu sam. Mam nadzieję, że on spuszuje tego gościa. Tak jest, dostał za pięćset siedemnaście, w miarę celnie ten pocisk poleciał. Nie musiał, ale tak akurat się złożyło, że poleciał <laughs> celnie, więc co, i znowu sobie wyjedzie. Chcesz dokładkę? Okej. No i y, takim sposobem pozbyliśmy się tego dziewiątego tieru. Podjedziemy sobie bliżej tej bazy A, będziemy mieli fajne bicie, wydaje mi się, na tą stronę z C. O dziwo, oni wszyscy tam w ogóle bez spota praktycznie przejechali. Dobra, podjadę chwilowo tutaj, strzelę jeden pocisk w Emila, jeśli on się nie schowa. A raczej się nie zdąży schować. Celujemy pięćset sześćdziesiąt. No jest to właśnie takie uszkodzenie, ja bym to nazwał takie niskie losowania, jak w zwykłym I S U sto pięćdziesiąt dwa. Jeszcze jestem też ciekawy, bo nie pamiętam dokładnie, ile ładuje takie zwykłe I S U sto pięćdziesiąt dwa, ale wydaje mi się, że to jest podobna jakaś wartość, nie że jakaś tam... Dobra, znowu dostaliśmy. E, dostaliśmy. O, jest I S U tysiąc sto H P, my mamy tysiąc trzysta, więc no troszkę więcej. A, myślałem, że skręci tym czołgiem i go postawię na gąsce, niestety się nie udało, ale no i tak te I S U... Y... I S U będzie żyło dłużej, bo nie trafiamy. No cóż... Ale mamy tu dobre bicie, mam nadzieję, że teraz trafię. Dobra. dwa trzysta już na moim koncie, więc całkiem nieźle. E, czy te I S U coś wciąż tutaj stoi? No zobaczymy zaraz. E, stoi czy nie stoi? Prawdopodobnie stoi nadal. Zaryzykuję jeszcze jeden strzał, wiecie? E, kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, jest to bardzo mała ilość pocisków, ponieważ widzicie, że przy takim D P M-ie zostało mi tylko cztery goldy, pięć H E-ków, siedem A P-ków, więc no to jest mała ilość, bardzo mała bym nawet powiedział, ponieważ no na goldach mogę potencjalnie zrobić tam koło pewnie dwóch tysięcy uszkodzeń. No ale co to jest właściwie dwa tysiące uszkodzeń, jeśli tutaj mamy jeszcze tyle, a jeśli policzymy, że jakiś tam strzał nie siądzie, no bo to wiadomo jakie, jakie są te ruskie działa, no to może być cienko naprawdę. Szczególnie na przykład jeśli jedzie tutaj takie A T.
Dobra. Oj, ta bitwa, ta bitwa raczej nie jest do wyciągnięcia, wiecie. Postaram się tutaj jeszcze szybciutko przełączyć na A P K, żeby, żeby przebić. Dostałem od tego Emila, jakim cudem. Chłop mnie gdzieś tam, dobra. Okej. Okay. Aj, dostaję cały czas z tamtej strony. Okej. Co ja teraz właściwie mogę zrobić takiego mądrego? Zniknąć ze spota, to jest pierwsza rzecz. Pozwolić, żeby ten Jagdtiger trochę poprzyjmował tych uszkodzeń, niekoniecznie ja. Te Isu nie dostało żadnego strzała ode mnie, no po prostu chłop jest jakiś magiczny, no. Jakim cudem? Dobra, zajmiemy bazę A. E, to może być klucz do wygranej. E, ale to wolno cofa. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Tylko żeby ten chłop nigdzie za bardzo nie puszował. Hmm. Czy my to wygramy, jak jeśli ja, jeśli ja zajmę tą bazę? Może być na styk, przydałoby się dobić tego Emila. E, raczej to się nie uda. O, a może? Spota dostałem w ogóle. A, po mnie, dobra. Ja sobie tutaj podjechał bez spota. No prawie to się udało wyciągnąć. Może jeszcze ten Jagdtiger to jakkolwiek wygra. No nie wydaje mi się. E, to całą bitwę gdzieś tam z tyłu sobie stał, więc no raczej średnio. No ale cztery tysiące udało nam się zrobić. No i nie gadaj, że tak będzie się stało. Co on robi? Mniejsza. Przejdźmy po prostu do wyniku. Chociaż może to na punkty wygramy. Jeśli oni go nie zabiją, to na punkty możemy wygrać, chyba że wjadą na B. Dobra. Przejdźmy do wyniku, jak już będzie. Dobra, przegraliśmy w zasadzie tą bitwę tylko z jednego powodu. Jak Tiger, jak już sobie ustał, to postanowił, że mając czterdzieści H P, on staranuje, mimo że kończył ładować, staranuje jednak Jocha, nie będzie w niego strzelał, no i staranował i, i zabił go i siebie jednocześnie, więc no przegrana, inaczej byłaby może wygrana, ale dostaliśmy tu heroiczną walkę, czyli mamy doświadczenie i tak dalej, wszystko na jakby na normalnym poziomie jakby to była wygrana, dlatego pierwsza klasa. Więc tak, całkiem ok, jak, jak zarobki sto dziewięć tysięcy, dlatego że pierwsza klasa, normalnie byśmy tyle nie zrobili, bo dużo z golda jak, jednak musimy strzelać. No i tak jak mówiłem, te pociski to jest za mało. Dobra, przejdźmy do kolejnej bitwy. Dobra, tym razem bitwa na topie u przeciwnika I S U R H M. Boję się delikatnie mówiąc tych czołgów, ponieważ mają dobry D P M i fajne maskowanie. No i I S U szczególnie w sumie bym się bał. Fałka, no fałki też, jak jeśli gdzieś tutaj podjedzie w okolicach tego miejsca. Co oni jeszcze mają? Jocha, który może grać sobie tutaj na wieżę. No kurczę, nie jest to zbyt, zbyt takie dobre losowanie, jeśli chodzi o mój czołg. Ale Lightweight on tutaj chyba sobie podjechał, czy nie? Tak, w zasadzie to tak, dlatego wjedziemy sobie tutaj.
A nie, on jest tam gdzieś schowany w ogóle, no spoko, no to zajmiemy bazę. Zajmiemy bazę i teraz dopiero będziemy gdzieś tam próbowali coś strzelać. Nie trafił we mnie, ale tym trafisz, co nie? Ale zdążyłem zająć, dobrze. Punkty będą już leciały do wygranej, więc okej. Czy ja go będę tutaj widział? To pewnie mogło wejść, ale no nie mam aż takiego skilla w celowaniu. Gdzie jest moja cała drużyna? Fałka sobie tutaj dopiero jedzie. Właściwie to stoi aktualnie. A Skorpion nagle się odwrócił z tamtej strony prawej, podjechał tutaj. Okej, no. Gracze Blitza zmienni są. Ale no się skontował nagle. Dobra. Mi tylko zależy, żeby on strzelał we wszystkich, ale nie we mnie. W zasadzie. Więc no, póki sobie gdzieś tam się patrzysz, to się patrz. Mam nadzieję, że też się nie skontuje magicznie. pięćset dziewięćdziesiąt siedem, no potężne losowanie. Do tego Skorpiona właśnie zabili, zabili go. Boże. No, chłopiec niemożliwy. Isu tu jedzie, ee, dlatego decyzja raczej prosta, czy nie prosta? Tak, raczej prosta. Przerzucamy się na tą stronę prawą, jedziemy na W Z, ponieważ teraz tutaj jest ta nasza fałka, oni raczej tego Habicha w A M X-a bardzo szybko by spuszowali. A my teraz możemy się szybciutko zająć tą W Z-tą. Właściwie to najpierw tym, tym małym dziabongiem. No i teraz szybciutko W Z-ką. No i wrócimy sobie tam. No i tym sposobem mam nadzieję, że to będzie wygrana. Chyba że ta fałka nagle zacznie objeżdżać i chłop to W Z się zacznie we mnie strzelać. To też byłoby bardzo niemiło. Niemiłe w zasadzie, tak dobrze mówię. Odbija się <laughs> fałką, Boże. Polosowało, ok, pięćset czterdzieści sześć. Elegancko punkty mamy przez to, że bazę zająłem. No wygrana to to raczej będzie, więc tutaj raczej się nie martwię o to. Eee, czy jest jeszcze tu jakaś fajna okazja do zrobienia uszkodzeń? Eee, raczej tak, bo tej I S U tutaj jedzie. Ale czy ja potrzebuję jakoś tam bardzo szczególnie tutaj wychylać się i tak dalej? No niezbyt bym powiedział. No bo po co, jak mamy punkty, a jak zginę, to jeszcze coś tutaj by wyszło niefajnego, więc no niech sobie ten chłop tym I S U wyjedzie. O, albo e, tym. Dobra, no o tym właśnie mówiłem, że te punkty są takie, wiecie. Okej, może jeszcze jeden strzał. Nie, nie zdążyłem niestety. A on zdążył strzelić, no widzicie, jak to jest, ale ponad trzy tysiące, więc... Czy jest to najgorszy Tedek? No nie powiedziałbym, on nim się fajnie gra dosyć, ale to jest bardzo podobny playstyle do zwykłego I S U sto pięćdziesiąt dwa. Czołg nawet można powiedzieć, że jest delikatnie gorszy, no i nie wiadomo, jakby trudno sobie powiedzieć, czy warto płacić za niego jakąś tam sumę golda, Jeśli możemy sobie zagrać z tym zwykłym I S U sto pięćdziesiąt dwa, które jest drzewkowe, no ma wyższą penetrację, naprawdę to działo jest naprawdę fantastyczne. No i D P M też tutaj jakoś tam bardzo nie zawodzi, a bardzo dużo też wysadzamy. No ale czy warto tutaj płacić za czołg bardzo podobny w Bryle jakby? No te czołgi są praktycznie identyczne, jedyna różnica to jest to działo, troszkę pula H P i tak dalej. Czy warto płacić za to? No ja bym się trzy razy zastanowił. No kilka jest takich przypadków właśnie, że no czasami nie wiem, czy warto właśnie dopłacać, żeby jakiś kupić czołg premium, przykładem na przykład T pięćdziesiąt pięć A albo czołgi właśnie tego stylu, o, o to mi chodzi, bo możemy równie dobrze zagrać sobie T pięćdziesiąt cztery z drzewkowym, więc no tak bym się zastanowił, ale czy jest najgorszy? No uważam, że nie. Uważam, że jest kilka gorszych maszyn, ale to już <laughs> moje zdanie według strony, no właśnie ten T D K jest najgorszy, no i nie mogę, nie mogę jakby tego, tego zaprzeczyć, no tak jest na tej stronie według statystyk, no i tak niech już będzie. Dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. Dołączcie do, do, też do Discorda, link macie w opisie, a ja wam życzę miłego dnia lub też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.